Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo. Dzisiaj w ruch idzie brzuch. Robimy ekspresowy trening na mięśnie brzucha. Wzmocnimy cały brzuch. Sprawimy, że będzie mocny i że będzie chęć na więcej treningów, tych ekspresowych albo, albo innych, jak je zechcecie. Do zobaczenia na macie. Ruszamy. Woo! Brzuchy, drżyjcie, to będzie wasz czas. Położymy się, ale to nie będzie takie położenie. Wykorzystamy czas, bo to jest ekspres, więc każda sekunda się liczy. Kręg po kręgu opuszczamy plecy. Najpierw dolne plecy się łączą z matą, później górne. Odkładamy głowę, bierzemy wdech i z wydechem wracamy do siadu takim rolującym ruchem pomalutku, pomalutku. Im wolniej, tym skuteczniej. Prostujemy się, wyciągamy ramiona, bierzemy wdech i z wydechem znowu zaokrąglamy plecy i pomału, kręg po kręgu opuszczamy. Ajajaj, a teraz jest naprawdę moc. Okej, odkładamy głowę, ramiona wzdłuż tułowia, prawa noga do góry, prawa, czyli lewa, lewa noga do góry i tak skończymy właśnie w pozycji krzesełkowej i zaczynamy opuszczać jedną nogę i wracamy. Wydech. Takie delikatne dotknięcie palcem u stopy do maty. Aha, nie chcę, żeby uda zbliżały się do brzucha, bo im one będą bliżej brzucha, tym ćwiczenie będzie łatwiejsze. Chcę, żeby uda były prostopadłe do maty. I jeszcze. I jeszcze chwila. Druga noga, która zostaje w pozycji krzesełkowej, jest całkowicie nieruchoma i cały czas utrzymujemy kąty proste między udem i podudziem. Dobra, szarpnijmy się na szaleństwo, czyli opuszczamy obie nogi. I góra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze cztery. Super. Trzy i dwa. I ostatni jeden. Zostawiamy nogi w pozycji krzesełkowej, delikatnie rozstawiamy ramiona i zaczynamy opuszczać kolana w jedną stronę, ale kolana są ze sobą mocno połączone, nie odkładamy ich. Wracamy do centrum i opuszczamy w drugą stronę. Wdech do góry, wydech na dół. Wdech do góry i jest to piękne ćwiczenie dla naszych mięśni skośnych brzucha, ale także bardzo dobre dla naszego kręgosłupa. Dolny kręgosłup, dolne plecy również się tutaj super rozciągają. I wydech. I zróbmy jeszcze cztery powtórzenia. Pamiętamy o tym, że kolana są mocno dociśnięte. Wydech. I dwa.
I jeden. Super. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, unieś głowę, oderwij łopatki, przenieś ręce na potylicę, prostujemy prawą nogę, lewa zostaje ugięta i łokieć do kolana. Criss cross. I chcę, żeby w tym ruchu doprostowywać nogę, która idzie do przodu, a drugą mocno przyciągać do klatki piersiowej. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Z wdechem wyciągnij ramiona w tył, nogi do przodu. Z wydechem połącz kolana. Jak przeszkadza Wam na przykład tutaj półeczka z tyłu, to musimy się przesunąć do przodu. I ja właśnie to zrobię. I wdech, wydech. Wdech, wyciągamy i wydech. I wdech, wyciągamy ręce, wyciągamy nogi. I jeszcze chwila. Co cztery powtórzenia zrobimy? Jest moc. Brzuch ma spłonąć, brzuch ma być mocny. Brzuch trzyma całą naszą postawę. To jest nasze core, to jest nasza stabilizacja. Wdech i wydech. I ostatnie powtórzenie. Wdech i wydech. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, zbliż czoło do kolan. I kładziemy się, prostujemy jedną nogę, drugą nogę, podstawiamy kciuki pod kość krzyżową i zaczynamy opuszczać wyprostowaną nogę jedną i drugą. Jeśli to ćwiczenie jest za trudne, to zginamy nogi i wracamy do tego, które robiliśmy pierwsze, czyli do pozycji krzesełkowej i dotknięcie palcem do maty. I jeszcze chwila, proste nogi opuszczamy nisko. Dwa i jeden. Dobra, to co? Obie nogi w dół, ale uwaga, w tym ćwiczeniu, w opuszczaniu nóg bardzo ważne jest, żeby stabilizować nasz odcinek lędźwiowy. On nie może się za bardzo odklejać, a jeśli boli w tym ćwiczeniu, to opuszczamy nogi do takiego momentu, w którym my czujemy się komfortowo, albo wracamy do poprzedniego ćwiczenia, czyli opuszczamy nogi pojedynczo. Ale tutaj jest naprawdę dużo mocy. Jeszcze troszeczkę. Trzy i dwa i jeden. I zostawiamy nogi wysoko, nogi w pionie, ręce wyciągamy do góry i zaczynamy takie spięcia, tak jak chcielibyśmy dotknąć palcami dłoni do palców stóp. I spięcie. I kiedy spinamy brzuch, robimy wydech, wydech. Osiem, wow, siedem, damy radę, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przytrzymaj, przytrzymaj w spięciu. Wiem, co czujecie, bo ja czuję to samo. Jest ogień, jest moc w brzuchu.
Ok, przekładamy ręce na potylicę, odkładamy nogę, nogi, jedną nogę prostujemy i tak będziemy unosić i zbliżać kolano do łokcia. Unosimy wyprostowaną i zbliżamy kolano do łokcia. Czyli mamy takie kombo, wszystko co lubi nasz brzuch. Ok, góra i spięcie. Na ukos, całe mięśnie brzucha angażujemy. Góra i spięcie. Ostatnie powtórzenie na tę stronę. Zostajemy cały czas w, z głową uniesioną i druga noga. Wyprost do góry i łączymy łokieć z kolanem. Wyprost i wydech. Ekstra, jak Wam idzie? Mam nadzieję, że dobrze i mam nadzieję, że czujecie, że mięśnie brzucha już zaczęły mocno pracować. Jeszcze chwila. Oddychajcie, kochani, to jest najważniejsze, co możemy robić podczas treningu. Ten oddech nas nieraz utrzymuje właśnie przy wytrwałości, przy tym, żebyśmy cały czas dążyli do naszego celu. Ostatnie powtórzenie, góra i bach. Odkładamy głowę, odkładamy nogę. Teraz ręce wzdłuż tułowia, kolana do klatki piersiowej i zaczynamy takie delikatne odrywania bioder od maty. Dolny brzuch bardzo lubi to ćwiczenie, dlatego właśnie je robimy. W ogóle te wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj zrobiliśmy, nasz brzuch naprawdę bardzo, bardzo lubi. Osiem powtórzeń, poproszę jeszcze. Muszę Wam to powiedzieć, ale już się zbliżamy do końca naszego treningu na płaski, mocny brzuch i zdrowy kręgosłup. Ile nam jeszcze zostało? Chyba cztery. Wow! Trzy i dwa i jeden. Ekstra. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, przytul się do swoich nóg. Możemy się trochę pokołysać w jedną, w drugą stronę. Złap się teraz pod e, udami i zrobimy jeszcze taką kołyskę. Pomasujemy nasz kręgosłup, zaangażujemy mięśnie brzucha, żeby właśnie trzymały naszą postawę w dobrym e, ułożeniu. Przejdź do siedzenia i na zakończenie zrobimy rozciąganie brzucha, czyli naszą pozycję mm, takiej niż, niż, niskiej kobry, czyli podparcie na przedramionach albo troszeczkę wyższej, tak żeby czuć właśnie, jak rozciągają się mięśnie brzucha, jak się odpręża nasz odcinek lędźwiowy i jest nam po prostu w tej pozycji dobrze. Spójrz za lewym ramieniem do tyłu, spójrz za prawym ramieniem do tyłu, odepchnij się od dłoni, przejdź do siadu wygodnego, wygodnego. I mamy to!
Uuu, ekspresowy brzuch zrobiony. Zapraszam na inne treningi z serii Express. Mamy ich pięć, wszystkie będą w opisie. I co? Widzimy się na macie za chwilę, czy troszeczkę później. Napiszcie mi w komentarzu. Do zobaczenia, pa!